Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale Wyzwanie Czarnej Wdowy oczywiście. Mamy następny dzień, tutaj Camila z mężem się wyspali, się tak ogarnęli, bo w nocy też w sumie ich obudziłam, żeby się ogarnęli w międzyczasie. To jest coś brudne? Wypoleruj to, brzydko wygląda. E, ogólnie jaki mamy plan na dzisiaj, w sensie ja bardzo chciałam, żeby oni sobie poszli na kręgle, bo no musimy kogoś tutaj ciekawego, moi drodzy, spotkać. Nie wiem w sumie, czy się sami nie wybierzemy, bo tutaj chyba nie mamy nikogo ciekawego w kontaktach, albo sprawdźmy, kogo byśmy tu mogli mieć. Markus się postarał, bo dużo osób już tutaj niestety nie żyje, także hmm. Simon. Nie, dobra, pójdziemy sobie i najwyżej kogoś tam yy, wyłapiemy. Okej, aha, żeby polerowała się cieszysz, no to też się cieszę twoim szczęściem. Mamy godzinę dziewiątą, set... Yy, co, co idziesz jeść? Dobra, to niech on sobie idzie zjeść. Ogólnie tutaj żadnych zmian jakichś w mieszkaniu nie było ani nic. W sumie jakoś nie miałam, powiem wam, noweny, także nie chciałam się zmuszać, ale no muszę do tego jednak siąść. O, musimy sobie wymienić. Zamień. Yy, I wiesz co, mogłabyś przy okazji posprzątać. No i też byś musiała... A nie, nic nie jest, dobra. Odwołuję, nie było tematu. Który tu masz poziom? Ósmy charyzmy. Super. Także powiem wam, że ja bym im kazała w sumie już iść, żeby oni się... Książkę czytasz. Super, dobra. Yy, także chodźmy sobie i spędźmy właśnie ten czas jakoś tak fajnie. Ogólnie mam to, mm, to pomieszczenie, chciałam powiedzieć, ten budynek z yy, galerii sobie pobrałam, no bo w galerii są naprawdę cuda, także nie ma co się oszukiwać. Ech, tak. I to z barnu nie można kręgielni, ale chodźmy sobie z nią, najwyżej go wyślemy do domu. No, znalazłam sobie w galerii, bo w galerii to jest po prostu skarbnica różnych pięknych budowli i ja nie umiem budować, więc po co się mam męczyć. Także wiecie, warto sobie tutaj ułatwiać życie i też wiecie, kogoś po prostu bardzo to motywuje, jak się zresztą, wiecie, pobiera jego pracę i później się gra, nie ma co ukrywać, zawsze to jest takie wow, jest odzew i jest fajnie. W ogóle mam nadzieję, że też myszki mojej już tak nie słychać, bo sobie wymieniłam, także zainwestowałam naprawdę fajną i powiem wam, że to jest mój pierwszy raz, kiedy nią nagrywam. Z nią nagrywam w sumie, ale naprawdę jestem jak do tej pory z niej zachwycona. Wow, ej, ale powiem wam, że to robi wrażenie. O kurcze. O kurcze. Patrzcie, jak to super wygląda. Ej, no świetne. Dobra, także chodźmy sobie może od razu. Wybierz kulę. E, o, wybierz sobie może kulę.
Błękit nieba, wybierz sobie. A czemu nie? Ty też sobie wybierz. <laughs> Ty też nie możesz wybrać. Okej. <laughs> Okay. Przepraszam, ale musiałam na chwilę y, z tutaj się wyłączyć. Dobra. Y, chodźcie sobie pograć. Och, weźmy sobie trzy rundy, bo czuję, że to może nie pójść tak, jak planuję. No i wiecie, czekajmy na kogoś, bo chcemy kogoś poznać. Przede wszystkim, to jest nasze, wiecie. O, to jest nasz cel w ogóle na... O, nawet do dzieciaków jest skąd. Fajnie przemyślane. Co nie? Rodzice sobie mogą grać, a należysz do marginesu, swoje nikczemne uczynki wykluczył się ze społeczeństwa, ale my się tym nie przejmujemy. Dla nas liczy się yy, wynik. Masz serce do brudnej roboty, dlatego chcielibyśmy złożyć. A nie chcę. Zamów drinka. A może do góry ktoś jest? Czek... Mm-hmm. I tu też jest ładnie. No. O, o, czekajcie. Kto to jest? Ktoś to jest? Ktoś tutaj. Ach. Czemu? Tomas. Weź przyjazne powitanie może, co? Co ty na niego? Albo kogo tu my jeszcze mamy? No z kimś musimy zagadać, a ty?
Saint Mando.
Ach, nie lubimy brudek chyba. Chociaż wiecie co, no ja bym chciała kogoś Mortimera na przykład, bo Mortimer jest bogaty. sto siedemdziesiąt tysięcy mamy, dobra. Spróbujmy z nim na razie. Zapytaj, jak minął dzień. Um, nie, jeszcze nie, rom, nie romansuj.
Yeftime, Ame, Abasani.
Żartuj o politykach. Um, co byś ty mogła? Lubię, nie lubię, nieważne. Rozmawiaj o stylach tańca.
Reba, Ufina Gansu.
Popraw humor. A wiesz co, to nie graj. Nie graj, idź sobie z nim porozmawiać. Chyba że jeszcze ktoś tu przyjdzie, bo na razie no powiem wam, że jakoś słabo jest. Nikt tu nie idzie nawet. Ktoś tu idzie, kto tu idzie, kto tu idzie. To nie, to, to nie pani nas nie interesuje tutaj. Dosyć um, no starsza też w sumie. Tu kto idzie? Alice, nie? Hmm. A tu? No kurczę, ej no. Tak to ma nie wyglądać. Kurczę, może rzeczywiście Sebastian? Hmm.
A sprawdźmy jeszcze, kogo my tu mamy. Markus nie, Ignacy nie. Ej, ale ten Simon na przykład, tylko on jest w małżeństwie. A powiem wam, że na razie jakoś nie mam ochoty rozwijać tych małżeństw. Ej, popraw humor. Chodź, chodź. No bo może jeszcze ktoś się tu pojawi, ale no... Wątpię. Hm. Liczyłam, że powiem wam, że spędzimy sobie jakoś fajnie dzień, ale wyszło jak zawsze. Oj, oj, oj. Przyspieszę trochę, może jeszcze ktoś gdzieś tu przyjdzie. Kto tu idzie? Kto tu idzie? Kto tu idzie? Ktoś ty jest. Ale fryz. Antoni może, co wy na to? Chodź, przyjazne powitanie. Z Antoniem ci powinno pójść szybciej. Dobra, on tu sobie siedzi i drinkuje. Kto mu zabroni. A tutaj, no on by tu był taki w miarę. Już nikogo innego tutaj nie ma. O, zaczyna padać śnieg. Nice. Tu kto jest? Mitchell jakiś. Mitchell. To nie, nie, nie. Ty nas nie interesujesz. Nas interesuje chyba ten gościu. Fryzurę ma zajebistą. Naprawdę. Coś niesamowitego. O, a ty kto idzie? O, a ty masz męża, to nie. Zajęty jesteś, to nie chcę. Um, rozmawiaj o stylach tańca. No chodź, gdzie ty tam liziesz? Chodź, chodź, nie mamy czasu. No, bo przecież masz to... Ej, no co się tu dzieje z tymi simami? Czy ja cię muszę zresetować, czy co? Ej, no, no, choćbym chciała, to się nie da. Ja nie wiem, co tu się dzieje teraz. Tutaj nie ma nikogo, praktycznie. No, tutaj ktoś wchodzi, to za chwilę wychodzi. Simy w ogóle uciekają. Idź do niego. Aha, dobra. To czekajcie, zrobimy inaczej. Antoni. Um, porozmawiaj, to może on przyjdzie sam z siebie. Hmm. No kurczę, co to ma być? Hmm. Albo wiecie, co zrobimy? Podróżuj. I zobaczymy, czy on by mógł tutaj przyjść. O, czekajcie, bo on tu jest. Halo. Rozmawiaj o aktualnej pogodzie. Tak, musimy jakoś zacząć konwersację. O, czekajcie, czekajcie, gdzie on, gdzie ty tam leziesz? Kto ci pozwolił tam i... No, no właśnie, w naszą stronę, w naszą stronę, gdzie ty tu... O.
Upalony jest, nie ma co. Żartuję o politykach.
Chicks Bluff? Ah, Sibafa.
<clears throat> Popraw humor. Jest szczęśliwy.
Adunda. Wallako.
Żartuję o politykach.
Orshitaba.
Jeszcze raz. Czemu nie?
Ozo.
Dowcip z cyklu puk puk.
Ah, Darza.
Nie skrzycz, co ty. Pochwal szczerze może.
North.
Coś się o nim dowiemy. Rozmawiaj o technikach fitnessu. Nie chcemy bez z tobą rozmawiać, sorry. Um, przyjazna, ożywiona rozmowa. Powiem wam, że też myślałam, czy tutaj się Wladem nie zainteresować, albo Kalebem, co wy na to? Też myślałam właśnie o takiej opcji. Chyba powiem wam, że spróbujemy następnym razem, bo czemu nie? Wampira spróbujemy.
Yips.
Um, ożywiona rozmowa. Ale na razie chyba sobie weźmiemy tego pana.
Benora K B Sibo.
Simbab Kriko.
Porywająca historia.
Close it.
Idzie nam dobrze.
Ida.
Rozmawiaj o aktualnej pogodzie.
Shosha Grievance.
Jest nieprzystępny. O nie, może być trudne.
Nipana.
Um, jeszcze nie flirtuj, jeszcze nie masz takiego wysokiego paska.
Doki. <laughs> Yipatame.
Pochwal strój.
Sababa. A plea. Mouse Sweat. Tribna.
Halo?
Ah, Nopsa.
Czy ty mógłbyś... No ej! Nie, wiecie co robimy? Coś innego. Wejdziemy sobie do domu, pójdziemy i po prostu go zaprosimy do domu. Bo mi się mu to tu nie podoba. Ileż można łazić? I czekajcie, tu. Mhm. Antoni. Ileż można, kurde, łazić, żeby on cały czas uciekał, a my tu mamy rzeczy do wykonania. Robotę mamy do wykonania. Antoni w ogóle nie chce z nami współpracować. Może on wie, co go czeka. Też tak może być. Hmm. No ale wiecie, no dzisiaj odcinek, no troszkę brutalny, jak to bywa, co chyba trzy odcinki, tak mniej więcej. No niestety musimy się kogoś pozbyć. I no wiecie, no wypada tak, no szkoda mi tego naszego męża aktualnego się mm, pozbywać z tego simowego świata, ale no nic nie zrobimy. Takie jest wyzwanie. Trochę żałuję, że takiego w ogóle poznałam, w sensie, no wzięłam sobie go z galerii, nie ma co oszukiwać. Zresztą to mówiłam ostatnio. Popraw humor, mąż gdzie jest? Mąż jest na wyjściu, to jeszcze lepiej.
Fush, North.
Guasha?
Chodź sobie, popraw humor.
Uh-huh.
Ah, Yikla.
Um, o, pokaż zdjęcia, pokaż, powiedz, że byłaś tam, tam, to widziałaś.
Ricks.
Powinien ci zazdrościć. I możesz w sumie weź spróbuj poflirtować, co ty na to? Zobaczymy, jak zareaguje. Poplotkuj.
Shawi.
Jakby wiecie, się udało, to by było super.
Chaba. Benaroy.
Lefko.
Quinarb.
Ha ha.
Mhm.
Branca Flanoba.
Narzekaj na wielkość telewizora.
L.
Tak, idealne.
Lavar.
Narzekaj.
Trip.
Tina.
To są prawdziwe problemy tego simowego świata.
Heaps.
Och.
Soy.
Pokaż zdjęcia. Nie wiem skąd, ale pokaż. Oby nie ze ślubów, bo by to było już podejrzane. Chyba mu się spodobało, to weźmy, spróbujmy gadkę na podryw.
Weibo. Uh, Forbes.
<laughs>
Okej.
Ha.
Oburzającą historię powiedz. Mhm. Parodię innego sima.
Lasaric.
Dawaj.
Fabi.
Idzie nam dobrze.
Ishime.
O, podoba mu się. Tak, to jest to.
Gusha. Yafa Vint.
Uh-huh.
Smart Weasel.
Poflirtuj.
Fuji.
Zobaczymy, może nasz pasek się tu od razu rozmawia o powiększeniu rodziny.
Quinsalar. Spiffy Yibs. Ebragris.
Co ty gadasz, kobieta?
Glow.
W życiu nie.
Arsenal. Wegwin Obi.
To nie to wyzwanie.
Shiba.
Rozmawiaj o gotowaniu, powiedz, że tak lubisz gotować.
Yibna. Uba Mugna Mugna.
Um, że już się tak rozwijasz, umiesz tyle rzeczy robić.
Blah blah blah.
Och, coś ty by mogła. Poschlebie jeszcze. O, czy już nam się pasek różowy za tutaj pokaże? Nie, czemu się nam nie chce pokazać?
Orba Pandola.
Poślij pocałunek.
Becky Well.
Harpene.
Huh? Sweat.
I spróbuj jeszcze raz, poflirtuj jeszcze raz. Zobaczymy.
Uh-huh.
Pocałuj dłonie.
Or.
Już powinno nam coś tu... O, mamy to.
Kalna.
Dobra, idzie dobrze, idzie dobrze. Rozmawiaj w stylach tańca. Weźcie, żeby też było jeszcze coś tutaj przyjaznego.
Wadida.
Słodka gadka.
Oh.
Nobi.
Romantyczna, poflirtuj.
Gribbits. Eva Zarki.
Mogli się w sumie iść do domu.
Gribbits.
Tak na widoku.
Yeah, fruit.
Pierwszy pocałunek.
Uh, Sharky. Fruit.
Idealne. No. Uwodzicielska poza.
Mimosa Wabine.
O! O, dobra. Myślałam, że to jest nasz mąż i miałam takie o.
<laughs> Skloom.
Poszło trochę nie po mojej myśli.
<laughs> Nukem stay.
Poflirtuj jeszcze.
Vanilla. <laughs>
O, dobrze idzie, dobrze idzie.
Uh.
Poślij pocałunek. Czy możecie już na przykład Barabara, czy nie możecie jeszcze? Um, spróbujmy, spróbujmy.
Ah, Charlie.
Um, postaraj się Barbara z Simem o imieniu Antoni. Idź. Dobra, tam nieważne, że ci się chce siku. Olać to. Idź, masz robotę do wykonania. No idź, na co ty rzekasz? Jakie rozmawiaj, kobieta. Co ty tu w ogóle mi psujesz plany? Romantyczne. Barabara. No idź. E tam olej, najwyżej się ścikać będzie wstyd.
Mm, dobra, za chwilę sobie klikniemy, żeby się tu przeniósł. Ale niech oni sobie pójdą na górę, że tak powiem, w tym czasie będę spokojniejsza, że wszystko poszło po mojej myśli. Okej, się zgodzi pewnie. Dobra, się dowiedzieli. I co, idziecie do góry? Tak, to chodź, Seth. Idziesz tu. Teraz chodź tu. Okej. I za chwilę podejdziesz tu. I chodź tu. Tak, moi drodzy, idzie wszystko według planu. Wszystko idzie według planu. Zobaczymy w ogóle, czy warto. O, już minusy, już minusy. I patrzcie, już coś tu się dzieje. E, czy ty widzisz, co tu się dzieje?
Ooh, Lurk.
Stary, no. Tego nie widzisz? No.
Oh.
Ej, ale ja bym chciała zobaczyć, jakie ty masz te.
Move.
Syn że minęły całe wieki, odkąd ostatnio czuł blisko ze swoim spadem, może to tylko para... Ej. <laughs> A, połówka robi z, z plecami. No miałeś rację. Na skutek twojej niedawnej aktywności miłosnej wyszło na jaw, że Antoni jest kosmitą. <gasps> O kurde! Ej, tego się nie spodziewałam. Na skutek twojej niedawnej aktywności miłosnej wyszło na jaw, że Antoni jest kosmitą. O!
Ah, Blank Chusen.
O kurczaczki. O kurczaczki, tego się nie spodziewałam. Ale jaja, mamy romans z kosmitą. Dobra, najpierw go wyślimy do domu.
Nahara.
E, niech on sobie idzie.
Go.
Co się dzieje? Tak, tak, wiem, dobra, ale podejdź tu. I teraz Camila, no niestety, ale trzeba tutaj... E, Deadly Interaction. I co ty byś mogła zrobić? To już było. Hmm. Myślę, co to? Co to jest? Aha, nie mamy. Serce też było wyrwane. Przejedź na tył. Ten... Odnów. O kurczę, nie wiem co tu by... A może po prostu... Super kick. Hmm. Ciekawa jestem tego super kicka, jak to może wyglądać. A to? Kurczę, co to jest? Nie wiem, co to jest. Uuu, helikopterem to już rzucaliśmy. Kurczę, powiem, że tu jest tyle opcji, że nie wiem co wybrać. Te super R K O mnie interesuje. Spróbujmy tego. Jestem na maksa tego ciekawa.
Oh, Gedna, Steve.
Mhm.
Vafo, huh?
<gasps> O ty, Camila, pozbądź się go.
<laughs>
Nadszedł ten czas. Nie możemy sobie na to pozwolić. Okej, wraca, wraca. Dobra, jak to będzie wyglądać w ogóle? To super R K O.
Parsifay.
Aha, nie może coś tu się wydarzyć, dobra. A jakbyście sobie tu zeszli? To jest miejsce do takich rzeczy. Chodź tu. I chodź tu. Tu powinno się udać.
Oh, Yumala.
Nie? I tu. Tu.
Chimcha.
Tu.
Oh, ho, ho.
I super R K O. Pokaż to. Aj. Znowu nie ma miejsca. A może to musi być na zewnątrz, bo nie wiem, może ambulans musi przyjechać albo coś. Dobra, to wiecie co, to zmienimy na coś innego. Um, co by tu... A ten super kick, no to skoro to był taki mój pierwszy...
Ah.
O, o kurczaczki, czy wy to widzicie, co tu się stało? Czekajcie, stąd będzie ładniejsze ujęcie. Uhuhuhuhu. Czekajcie, czekajcie, bo mnie tu dużo rzeczy ominęło. Gdzie on jest? Tu. Aha, dobra, rozumiem. On jakby uciekł po prostu, w sensie ona go jakby kopnęła i na drodze był samochód. Dobra, trochę słabo wam to pokazałam, mogłam z drugiej strony. Ale okej. Kurde, ale to źle wam pokazałam. Uch. E, wiesz, ty, ty jesteś brudna, nie? To przede wszystkim chodź wytrzeć. Mroczny kosiarz zaś, zaś nas odwiedza. Co jakby tu się mrocznego kosiarza pozbyć, moi drodzy? Co wy na to? E, wyrzuć zepsute jedzenie. <laughs> Patrzcie, jak szybko sprząta. O, tu już będzie mieć pewnie nasz licznik. Mhm. Kurczę, poszło trochę to nie po mojej myśli, nieudane, ale kurczę, ludzie, mamy romans z kosmitą. Dobra, ale wiesz co? No to w takim razie byś musiała sobie, wiesz co, zjedz sobie tylko na szybko coś i zrobimy sobie tak. Um, czekaj. Tu. Tu się chyba jeszcze zmieści, nie? Nie wiem, czy się...
Dobra, jak to jest tam? Oskar. Wyryj i to będzie tak. Set. Spoczy... Nie spoczywaj, matko. Pomyliłam się. Przez czarną wdowę. Dobra. I jeszcze tylko potrzebujemy jednej rzeczy, a mianowicie zdjąć. Ech. Ale macie jakieś może większe? Aha, bo ja zrobiłam wszystko w tych małych tych. O kurde. O nie. Zepsułam. Dobra, nieważne, to sobie weźmiemy czarną. A tu nie będą gdzieś większe, chyba nie. O kurczę. Dobra, trudno. Yy, musi mu to wystarczyć, tylko ja bym sobie to jeszcze może gdzieś tu przesunęła. Dobra, może być w sumie tak, żeby było bliżej jednak, bo jak na następnego musi być yy, miejsce. Dobra, to co Kamila? My na dzisiaj kończymy i widzę, następ- widzę Was następnego dnia. Kamila sobie tutaj gotuje, już sobie coś zjadła, ale teraz jej kazałam, żeby coś sobie przygotowała, wiecie, większą ilość e, porcji, bo ona ma który poziom? No, ona za chwilę będzie miała maks, także to już będzie zadanie wykonane. No i później oczywiście poćwiczymy przemowy, no bo musimy to ćwiczyć. Aha, to jeszcze posprzątam. Okej. Mhm. Dobra, gotuję, ja przyspieszę. Bo wiecie, ona niestety no musi tutaj troszkę e, przycierpieć i tak dalej, także no co jej zrobimy. O, maksymalnie umiejętność, świetnie, no to teraz Jezus, a nie mamy jakichś rachunków? Mm-mm. Nic nie mamy.
Hey.
Historie sąsiedzkie.
Kaploni boy.
Henform, rodzina Watson niedawno adoptowała dziecko. O kurczę, no to fajnie dla nich. Dobra, ty sobie wbijaj ten poziom. Tutaj chyba no ty i Antoni Paul przyjaźni się są, jest naprawdę fajnie, tak, i jest kosmitą. Nieźle.
Boiva.
Nieźle, powiem wam, z kosmitą. I to tak przez przypadek wszystko wyszło. No tutaj nasz pokoik. No kurczę, muszę zmienić to zdjęcie. Tylko nie wiem, czy ja będę miała ich mniejsze zdjęcie jakieś, jakby było. To nie on. Czekaj, a tu? Tak. A nie, to też nie jest on. Kurczę. Bo nie mogę tego zmniejszyć, nie?
Zdejmij ramkę. Tak. Szkoda, powiem wam, że nie można właśnie zmniejszać rozmiaru jakby już tutaj, nie? W sensie rozumiem, ale no w Simsach mogła być opcja taka. A czekajcie, a tu? Nie, tu też nie. A to nie będą duże? No kurczę, wiedziałam, że są duże. Wiedziałam. Dobra, tu od razu sobie zmieniam. To odkładam tu. Wezmę to, bo to jest urocze. To jest piękne. Na swój sposób. Ym, dodaj ramkę czarną. No i śpi jedno przy drugim, niech jest. I pięknie to się prezentuje na tych dużych zdjęciach ze ślubu, co nie? Mm, uroczo się siebie, no w tych bokserkach to już w ogóle świetnie wygląda. Co to jest? Sterta śmieci? Weź to wyrzuć, a co? Po co ty to masz tu mieć? Nie rozumiem cię teraz.
Hooray. Tahira Ifabo.
O, i ja ci to wyrzucę. Kobitek, to byś sobie ze mnie dała radę. Nie dałabyś sobie rady. Proste.
Habari.
Okej, no wiecie, to jest jak zwykle taki dzień na ogarnianie się.
She, she, Quoin?
I... Przepraszam, pani to kto?
Chorgafi. Fuma. Denoi
Nie chcę z tobą rozmawiać. Nie mam ochoty. W ogóle jest jesień. Także na kąpanie już nie za bardzo, ale jakby się na przykład sobie poszło się zrelaksować albo coś. Maseczki znowu nie chcę ci robić.
C B. Day. Venuza. Okay.
Hmm. Tak myślę, co ona by sobie tu mogła zrobić?
No.
W ogóle byśmy musiały iść do spa, ale to już dzisiaj nie. Dzisiaj będę zabijać tą umiejętność. Żeby ona już naprawdę poszła nieźle do przodu, no żeby już ten dziewiąty poziom już wyleciał, by było super. Później sobie tu ogarniesz. Przede wszystkim bym chciała to sprzedać. Mogę to sprzedać, ja to sprzedam. Tego nie potrzebuję. dwieście dwadzieścia simolonów, super. trzysta dziesięć simolonów. I dwieście dziesięć simolonów. Nie chcę z tobą rozmawiać, Markusie. I tylko pytanie, czy jeszcze gdzieś tutaj mamy coś... Um,
Quaba.
nie, tu już nie mamy żadnego skrzatów. Żadnego skrzata już nie mamy. Muszę tu ogarnąć tą sypialnię, bo taka nudna jest. Tu to by się przydał taki obraz wielki. Nie? Co wy o tym myślicie? Tutaj tak walnąć na całą ścianę. Było idealne. Dobra, i jak ci idzie? Masz pięćdziesiąt procent? No pięćdziesiąt trzy. Super, ale ja bym chciała, żebyś tak biła może do osiemdziesięciu nawet. No gdybym ja już dziewięć... Rozpoczął się festiwal śniegu. Ja bym poszła na festiwal śniegu, ale mamy jesień. Ostatni dzień w sumie jesieni.
And a Fini.
Kurczę, nie, dobra. Jutro gdyby był, to bym się, powiem wam, przeszła. O jarmark, nie chcę na jarmark iść. Chociaż to jest w sumie dobry sposób, żeby męża sobie kolejnego szukać, ale dobra.
Snubao.
Na razie jesteśmy wdową po jednym i mam drugiego na oku.
No Evan or
To jest nasz czwarty teraz. Teraz by był piąty, czyli teraz to by była już połowa. O kurde, ale to nam idzie fajnie. Nie? Mm. Smutne, no tutaj to zdjęcie mi tak brakuje, że o Jezu, ale już trudno, nie będę tutaj, wiecie, jakoś płakać nad tym i tak dalej, no bo się nie da. sześćdziesiąt procent idzie ci świetnie. Później, a nie, ty masz już pęcherz zaznaczony i zabawa by ci się przydała. Dobra, to sobie bij jeszcze troszkę, bo ty nie masz komputera, ja ci bym musiała komputer może kupić, co? Przydałby ci się, weź sobie później pooglądasz kanał, a komediowy.
Zarbobe, Fune, Spino,
No, tylko sobie jeszcze troszkę jakbyś mogła wbić, to by było super.
Shinib.
Jesteśmy w sumie, patrzcie, prawie połowa wyzwania, już jedną tą umiejętność mamy zrobioną.
Barista, Dorothy
I w sumie tato już, już się naprawdę ku końcowi zbliża, także naprawdę mi się wydaje, że jesteśmy na świetnym etapie, jeśli chodzi o to wyzwanie, także się bardzo cieszę.
Fabashi Smiba. Blame Nufe. Ishi Ishi.
Ale wiecie co, jak już jest osiemnasta, to ja już nie będę tu przedłużać. Ona niech się idzie ogarnąć, odpocząć od tych umie- robienia umiejętności. I się będę z wami po prostu żegnać. Także liczę, że ten odcinek wam się podobał. No trochę kurczę, niestety ujęcia z tego, e, wiecie, odejścia Seta nie były jakieś świetne, ale no mam nadzieję, że mi wybaczycie. Przynajmniej wiem, jak to wygląda. Widać było, że pod samochód, bo tutaj był, także e, no liczę, że tak jak już mówiłam, wybaczycie. A ja wam co, bardzo dziękuję za oglądanie. Liczę, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji, komentarza i lajka. I do usłyszenia do następnego. Pa, pa!